Nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam jesień. Jest to moja absolutnie ulubiona pora roku. Uwielbiam krajobraz dookoła mnie, liście, wszystko, tą całą aurę. I uwielbiam chodzić na spacery, bo to strasznie fajnie na mnie działa, co dotlenia organizm, lepiej śpię, lepiej myślę, ale i mnie czasami dopada jesienna chandra. I dlatego dzisiaj pokażę Wam parę sposobów, które mi poprawiają humor. Jednym z nich na pewno jest sport i ruch, słońce, to na pewno, ale też takie przyziemne rzeczy. Przede wszystkim dobra dieta. Lubię czuć się najedzona i lubię sobie robić takie jednogarnkowe danie, które praktycznie robi się samo. Więc tutaj mam taki garnek z T K Maxa, który Wam pokazywałam ostatnio i robię sobie kurczaka. Ten kurczak zalecam Wam, żeby go podsmażyć i uwierzcie mi, że jeżeli tego przed tym nie zrobicie, to on nie będzie taki dobry. Więc będzie to taki kurczak w warzywach, dodajemy warzywa takie, jakie chcemy. Ja osobiście jeszcze mogę Wam polecić suszone pomidory. Dodanie paru suszonych pomidorów jest absolutnie przepyszne. To w ogóle dodaje taką głębię smaku. I to, słuchajcie, przyprawiam i dodaję jakieś tam do smaku no, wszelkie przyprawy, czosnek i tak dalej. I zalewam to wodą i wsadzam do piekarnika. Tutaj jeszcze dodaję takie, taki przecier pomidorowy. I wsadzam to do piekarnika na osiemdziesiąt stopni, czasami sto pięćdziesiąt, ale raczej osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem na trzy godziny. To robi się samo i jest przepyszne. Jeżeli chodzi o kompot, to ja uwielbiam, nie wiem jak Wy, ale uwielbiam takie domowe kompoty, zresztą cała rodzina, więc no my akurat takie robimy sobie. Tutaj ciasto, <laughs> słuchajcie, ciasto bez obiadu, obiad bez ciasta, nie wiem, to jakoś tak się łączy dla mnie, więc tutaj mam takie kruszone ciasto, postanowiłam zrobić. Tutaj używam cukier muskowada, jedną szklankę, ale można każdy inny, każdą inną dwie szklanki mąki, każde inne. Proszek do pieczenia jest to opcjonalne, bo to ciasto nie musi rosnąć. Cztery żółtka, no i oddzielamy to od białek. Masło, dwieście gram masła i robimy taką kruszonkę. Można opcjonalnie ją trochę podpiec w piekarniku tam na dziesięć minut, jak to już uważacie. Taką, taki spód, no, taki spód no, wkładamy albo nie, <laughs> podjadamy. Wkładamy spód i myjemy owoce. Ja tutaj chciałam zrobić ze śliwkami, ale miałam bardzo dużo robaczywych śliwek i nie starczyło mi, musiałam dołożyć jakieś owoce. Tutaj akurat jakieś tam leśne owoce dołożyłam. Posypuję to wszystko migdałami.
żeby miało taki lepszy smak. I posłodzone białko. Słuchajcie, powiem Wam, że jeżeli robicie to pierwszy raz, to na dziewięćdziesiąt procent nie uda Wam się ta przysłowiowa beza na górze. To jest bardzo trudne. Teraz paznokcie. Jak mam chandrę doła, to robię sobie paznokcie. Tutaj mam taki specyfik, który Wam pokazałam z Sephory do pielęgnacji. Jakiś lakier i w międzyczasie można na przykład lody zjeść. To też jest fajny pomysł, żeby jakoś tam poprawić sobie humor. Dobra książka, to też zawsze jest świetny pomysł, jakaś Wasza ulubiona. Ja akurat wybieram Donalda w tym momencie. Teraz kąpiel. Bardzo lubię dopieszczać się tak naprawdę od stóp do głów, jak mam chandrę i biorę wtedy gorącą kąpiel, taką naprawdę super, super z dodatkami. Tutaj mam ostatni jakiś naprawdę okruch, można powiedzieć, kuli z Lusha, ale bardzo lubię takie kule w ogóle w każdej, w wielu firm. I ona jest bardzo mm, pieniąca się, zaraz sami zobaczycie, jeszcze nie, nie dodałam wszystkiego, a już jest bardzo wielka, taka y, przyjemna piana. Kąpiel jest naprawdę gorąca, ale przed tym biorę prysznic i robię sobie scrub, zanim wejdę do tej wanny. Tutaj mam taki Dead Sea Salt z The Body Shopu. On jest bardzo fajny do suchej skóry. Świetnie nawilża skórę i y, przy tym mamy taki bardzo przyjemny masaż, pobudza ją, energetyzuje. Jest też taki olejek do, do tego, można włosy nim, na włosy go użyć też. Natomiast ja dzisiaj mam taki zestaw z Artego i użyję takiej maski. Jak na razie pierwszy raz ją używam, więc nie mogę Wam za dużo powiedzieć. Bardzo ładnie pachnie i nie obciąża włosów. To jest moja ulubiona maska, taka oczyszczająca, Masque Purifiant z Nuxa. Natomiast ja byłam ostatnio na mezoterapii igłowej i no i akurat nie mogę jej teraz użyć, natomiast normalnie bym ją sobie na pewno nałożyła i oczywiście pędzelkiem, no bo pędzelki ja mam do wszystkiego <laughs> praktycznie, ale dzisiaj zrobię sobie taką maskę, no taką z Yves Rocher, nie używałam jej nigdy, zobaczymy, anti-aging, anti-age global, przepraszam. I tą, potem nakładam krem nawilżający, a czasami po prostu zostawiam tą maskę do wyschnięcia na swojej cerze. Tutaj mam z Bath and Body Works świeżą bawełnę, taki balsam, oczywiście mój ukochany, ale teraz będę musiała się udać i kupić jakiś taki może dyniowy. Bardzo często dopieszczam swoje stopy. Tutaj mam taką złuszczającą maskę do stóp i ona jest świetna, bo to są takie skarpetki, które świetnie złuszczają stopy, tylko musimy chodzić w skarpetkach przez parę <laughs> pierwszych dni, bo skóra bardzo schodzi, a później no, można nałożyć taką maskę regenerującą za parę dni. I można też sobie pomóc taką gąbką Ona jest bardzo fajna, taka mm, twarda, twarda, ale zarazem miękka. No i widzicie, jak to wygląda. Mm, dziewczyny, polecam Wam, bo naprawdę jest pyszne. I jeszcze z tymi pomidorami suszonymi. Tymczasem żegnam się z Wami, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Nie dajcie się jesiennej chandrze, pamiętajcie, że to jest naprawdę piękny czas też na spacery. A tymczasem ja udaję się na swój relaks, <laughs> kąpiel. Trzymajcie się, do następnego filmu. Pa!